Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Fuel. Aha, trzeba go zgasić. Teraz. Okej. I co my tu mamy? Dzisiaj mamy piętnasty dzień. piętnasty dzień listopada. No i jest ładnie. <laughs> Zostali tylko... Okej. Można powiedzieć, że na drogach zostali tylko desperaci. Czysta? Czysta, kurde. Dobra, nie ma żadnego ręcznika. Yy, na drodze zostali tylko desperaci na jednośladach. Yy, zostali tacy, którzy muszą albo skracają sobie drogę do... Yy, nie skrac-, no skracają czas dojazdu, a że jeżdżą tylko po mieście, no to da się tam w każdych w zasadzie temperaturach ostrożnie, byle na plusie jeździć. No ci, co jeżdżą, powiedzmy, że udają, że dla przyjemności, no to są tacy, co kumpli nie mają. No i pojeby takie jak ja. Nie musi, a jeździ. <laughs> A jeździ, no w sumie też dla tego, żeby wszystko szybciej załatwić, kurde, bo jak ja mam samochodem się pchać, to naprawdę to ja jestem w tej grupie od pojebów do, do desperatów. <laughs> Dobra, odpalmy furę. Aha. Najpierw to, potem to, potem hamulec. Co nam to pokazuje w ogóle? Że dwa i pół litra spalił, w zasięgu trzysta piętnaście od razu się przeliczył. E, przód sześć stopni opony mają i dwa bary. No wiadomo, zeszło. E, dobra, zasięg niech sobie zostanie. Dobra, synku, pozapinaj się.
I jadę. Jadę do... Jadę do Triumpha między innymi. Yy, na chwilę. Wpadnę też na chwilę do Motormind. Obok. Też na chwilę. No i tyle. I może jeszcze do firmy pojadę na plac, bo tam mam robotę. O! Wszystko mam, wszystko mam. No, a wracając do grup motocyklistów, którzy jeszcze jeżdżą, no to tak jak mówiłem, można je tak podzielić. No i częściowo tak jest, bo sami wiemy, jak na początku naszej kariery motocyklowej, ci co jeżdżą już tam wiele lat, że na początku to kuźwa, no nie było z pogody, żeby pogody, żeby nie wsiąść na tam motorynkę czy coś, czy potem na inne mniejsze motocykle. Dopiero potem, jak człowiek taki bardziej świadomy się stał, objeżdżony, to wiedział, że to ani to przyjemne, ani to bezpieczne. Także dla przyjemności to się nie da za bardzo. Chociaż jakaś cząstka przyjemności pozostaje z jednośladu. Natomiast yy, to już wtedy raczej ta praktyczna strona bierze górę yy, posiadania jednośladu. A w tym przypadku myślę, że skuter jest dobrym pomysłem. <laughs> Sterowanie ruchem, kurde. Chyba musi wziąć, chyba musi się douczyć, kuźwa, jak, jak, jak się wskazuje, że kierowca ma stanąć, a kiedy ma jechać. Kurde, no jakaś masakra po prostu. <laughs> I powiem wam od razu tak, że Włochy na pewno, te inne kraje też, ale nie pamiętam który, no w zasadzie większość tych krajów, po których jeżdżę, to wahadła, czyli sterowanie ruchem ręcznym odbywa się w taki sposób, już to chyba kiedyś mówiłem, że taki kolo stoi z takim olbrzymim lizakiem, ale naprawdę dużym, to jest taka średnica gdzieś z dwadzieścia centymetrów tego, tego lizaka. I ten lizak jest z jednej strony czerwony, z drugiej strony z drugiej strony zielony. No i e, jak stoi z podniesionym lizakiem i widzisz ten wielki, tą wielką czerwoną odblaskową kropkę, to stoisz, a ci, co stoją od drugiej strony, widzą, że, że jest zielone, że mogą jechać, więc jest to dość łatwo rozwiązane w prosty sposób.
No i generalnie oni wiedzą, co robią. Też tam czasami jakieś cymbały się znajdą, co tam coś im się pomyli i, i źle pokażą. Albo tacy, wiecie, no tacy znudzeni, że nie wiadomo, czy on ci pokazuje, że masz jechać, czy masz stać, czy co. Eee, a u nas to raczej wszyscy są znudzeni i wszyscy pokazują w zasadzie w większości źle. Nie wszyscy, w większości. Dobra. Mm, tu będzie... Nagrywam też między innymi dlatego, że to już jest taka pora, że wszyscy mówimy, że tu już samochodziarze zapominają o tym, że jednoślady istnieją i że można więcej takich sytuacji stykowych spotkać. Że ktoś wyjedzie, ktoś nie zauważy. Czy tak jest? No pewnie jest w pewnym sensie, ale nie sądzę, żeby to była jakaś lawinowa odmiana. Po prostu się tak trafia, no. Gorsza widoczność to raczej z tym jest związane. Zaporowane szyby, zimno, ee, no i tak dalej, słaba, długo, długo, yy, znaczy krótsze dni i to wszystko ma potem wpływ na to, jak kierowcy nas widzą potem takie pojedyncze lampeczki. Tu jest tak strasznie kijowo między autami jechać. Po pierwsze jest wąsko, a po drugie są kolejne takie, o, taka górka jest niewygodna. No co, panie Mercedes? No, dziękuję. Chyba szuka adresu, bo... Dobra, i teraz patrzcie, co się dzieje, jak jedzie karetka, czy tam policja. No nie, no dobrze, tutaj wszystko gra. Niestety często spotykam się z, no po prostu z takimi idiotami za kółkiem, że to się w pale nie mieści. Miałem ostatnio taką sytuację właśnie przed rondem Śródka, kiedy pierwsze trzy samochody stojąc na czerwonym świetle nie ruszyły, no chociażby na to przejście dla pieszych. Nie musiały tam jakoś specjalnie wjeżdżać za, na, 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 na rondo. Po prostu na to przejście dla pieszych, bo te auta, które stały za nimi, nie mogły podjechać do przodu, bo wszyscy sobie siedzieli na ogonie. No po prostu jakaś paranoja. Ja samochodem wyjechałem tym tunelem, żeby zrobić miejsce i... Yy, bo tam stałem, nie wiem, drugi czy trzeci i tym sposobem tam troszeczkę upłynniłem ten przejazd, ale te, te kretyni na tych pierwszych stanowiskach stali i patrzyli w lusterko, no przecież oni stoją i przepuszczają karetkę. Byłoby zielone, to też by stali, nie pojechaliby, bo przecież jedzie karetka. <laughs> No niestety, ten poziom wyszkolenia kierowców jest tragiczny w wielu sytuacjach. No to jest wynik tego, że my to jesteśmy taki chyba naród, który nie lubi się szkolić.
I nie lubi, jak ktoś mu tam podpowiada, przecież on jeździ dwadzieścia lat i co on, kurde, co mu taki będzie młody podpowiadał i go szkolił. Dobra, kończę to pierdolamento. Nawiązując jeszcze tak przy okazji do zalet jazdy o takiej porze roku skuteropodobnymi pojazdami, to, to jest taka jedna zaleta, która no wtedy się ją docenia, jak się dodatkowo nie ma garażu. Smarowanie łańcucha. Łańcuch przy takiej pogodzie, jak motocykl stoi, to on tam nawet jak będzie nasmarowany, to zaraz przyrdzewiieje. Na początku oczywiście jak jest zimno, to, to ten smar jest dość gęsty. No i ten łańcuch to tam po prostu przeżywa katusze na tym motocyklu. A często jest brudny, no bo przecież jeździmy... Teraz jest, o, piękna pogoda, powiedzmy, czyli bez deszczu, w miarę, no i sucho. Natomiast jak jest taki, e, o, dziękuję panu bardzo, czy pani bardzo. E, I to jest taka duża zaleta skuterka, bo no tutaj jest pasek, no i on tam generalnie nie potrzebuje jakiejś specjalnej obsługi. E, jedynie jak jest stary pasek, albo już tam, może nie tyle stary, co trochę podjechany już, rozciągnięty, to przy tych niektórych konstrukcjach yy, może się trochę ślizgać. No to jest tam jedyny minus. Trzeba po prostu ten pasek, albo nie wiem, czy to się, nie, to się, tego się nie naciąga, to się po prostu wymienia. No i tyle. Przejechałem tutaj, o proszę, z dwieście metrów.
Dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry, z tej strony Lejfi Joanna, ja dzwonię z działu energetyki regionalnej. Chciałabym poinformować, że
Dziękuję bardzo, do widzenia. Tu aż tyle się klepło. To już chyba taki jeden z ostatnich e, vlogów tego typu. Ostatnio go nazwałem DailyVlog, już tam wszystkie nazwy <laughs> wymyślałem od motopodcastu, chociaż akurat, uwaga, no, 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 wjeżdżamy na skrzyżowanie, jak nie możemy opuścić? No raczej nie.
A jeżeli już tak wjeżdżamy, to się rozglądamy, czy przypadkiem zielonego światła nie ma ruch poprzeczny. Tak, proszę pana. No, także... Także tyle. To pewnie będzie z tych nagrywek, chociaż jeszcze mam, co dziwne, mam jeszcze dwa szkolenia przed sobą. Jedno w przyszłym tygodniu, e, gdzie, a za, zaznaczam, że dzisiaj jest piętnasty dzień listopada. Eee, dziękuję, dziękuję. Dzisiaj jest piętnasty dzień listopada i ktoś po prostu przed egzaminem zdaje. Eee, przed egzaminem się przygotowuje, nie zdaje. A egzamin już w Poznaniu jest niemożliwy do przeprowadzenia, bo już nie egzaminuje poznański W O R T, natomiast egzaminuje na przykład Piła. No i ten ktoś właśnie ma egzamin w grudniu, po południu, czy z końcem listopada, a ta druga osoba, dziewczyna, ma też w Pile piątego grudnia e, egzamin. Także jeszcze dwa razy gdzieś tam pojadę na kołach, więc może będzie okazja, żeby coś nagrać. O, teraz jadę koło ciężarówki, to trzeba bardzo uważać, bo on właśnie może mieć taką sytuację, że taki cymbał mu wjedzie pod nos. On z towarem będzie załadowany, będzie próbował uniknąć najechania. No i może na przykład widząc kątem oka, a nie, nie zauważył, że ja tam jadę z boku, odbije kierownicą w moją stronę i, i bęc. Także przy takich dużych pojazdach to naprawdę trzeba być uważnym, czyli albo szybko znikać, albo jechać w, w lusterku, żeby widział, czy musisz widzieć kierowcę wtedy w tym lusterku. Jak widzisz kierowcę, to on ciebie teoretycznie widzi. To są takie sytuacje, a dokładnie to był przykład, że ten tym B M W zdaje się. No, tym B M W nagle, mało tego, jeszcze zrobił hamówę, bo przecież ten pas też skręca, jak widać, w prawo, więc mógł sobie tym pasem spokojnie jechać. A jeszcze mu zrobił taką hamówę, że gość wjeżdżał na skrzyżowanie tą ciężarówką. Teoretycznie w tym momencie, jak jeszcze wjeżdżał, to był e, prawdopodobnie zmieściłby się i przejechał na drugą stronę, a ten mu wjechał w, tą, w to jego miejsce i gość zablokuje wtedy skrzyżowanie, tak? No bo będzie musiał się zatrzymać na środku i nie opuści tego skrzyżowania, więc naprawdę no myślenie to nie jest najsilniejsza strona. Jak widać, akurat kierowca B M W, no trochę przypadek, ale <laughs> przypadek? Nie sądzę. No dobra.
To już to wieje w ogóle dzisiaj bardzo mocno, więc tak trochę, trochę mną tu mojta, no bo jednak to jest lekki pojazd. Jadę stówką i trochę czuć ten wiatr. No i poza tym nie mam handgripów, handbarów. I no i to tak jeszcze może nie jest źle, ale, ale jakby było tak trzy cztery stopnie niżej, to bym końcówki paluchów już, już czuł. A na znaki to nie patrzymy, tak? No i tutaj e, jest Królestwo Motormind, czyli razem z Motobandą mm, to takie dwa największe sklepy z odzieżą, no z wszystkim co do motocykli. Motormind jest no bardzo efektowny, bo to po salonie samochodowym, więc jak widać wygląda dobrze. Natomiast to są takie dwa największe sklepy w Poznaniu, no i myślę, że jedno z największych w Polsce. Dobra, idę. No dobra, załatwione. Załatwione. Lecę dalej. Tu mam takie rękawiczki, to są co prawda do biegania. Je używam zimą. Natomiast yy, nawet właśnie przed chwilą mi wpadły w oko, bo to, to, widziałem na, na wieszaczku, yy, są takie rękawiczki z membrany, membraną generalnie takie cienkie i to, powiem szczerze, to jest bardzo dobry pomysł, żeby sobie coś takiego sprawić, bo to jednak jest bardzo cienkie, a jednocześnie skuteczne, bo jak wiemy, wiatr jest najgorszy. A tutaj w tych, akurat w tych heldach mam membranę też. Natomiast to już tak dodatkowy komfort cieplny mi zapewniają, bo tu jest... O! O! Stanek! Na środku przed wejściem, a co tam?
A, jedynkę chciałem wcisnąć, kurde! Co za koleś tej. <laughs> Dobra, jadę się pożegnać z chłopakami. Patrz, jaki tu się wiedzie. Adaś jaką furą przyjeżdża, no kuźwa. Dobra, terenowa fura. Karetce się pomyliło. No dobra, jak coś, to się żegnam. Jest taka sposobność. Ale kamerę jeszcze zostawię włączoną do końca baterii, niech tam się nagrywa. Może jakiegoś motocyklistę spotkam i go pozdrowię. A on mnie nie. I będzie powód do dramy. <laughs> Czy tu nie jest jeden kierunek? A co tam do takiego gościa? Na potwierdzenie? Proszę bardzo.